Szanowni Państwo, jest to przedostatni film, jeżeli chodzi o naprawę danych. Teraz będę chciała zająć się z Państwem kwestią bardzo odstających wartości, tak? Czy pojawiają się jakieś piki, jakieś bardzo odstające wartości. Akurat tutaj w tym przypadku nie ukrywam, że przygotowałam specjalnie te pliki, czy te pliki wrzuciłam faktycznie na sztywno i one mają tą sztywną wartość. Natomiast chodzi tutaj o sposób, w jaki możemy poradzić sobie z takimi wartościami. Więc, szanowni Państwo, pierwsze co, to clear naszego workspace'a i wezmę od razu CLC, żeby wyczyścić command window i zaciągam sobie zestawy laboratoria do workspace'a. Mnie interesuje zestaw pierwszy i wezmę sobie pierwszy element. I od razu Państwu powiem, że to odstające wartości są w drugiej kolumnie. Tak, mam w drugiej kolumnie te odstające wartości i tu są dwie metody, my zastosujemy tylko jedną metodę, ponieważ druga metoda będzie bardzo zbliżona do kolejnego punktu, czyli do funkcji isMissing i do nanów, więc teraz zastosujemy tą pierwszą, prostszą metodę, żeby uporać się z tymi odstającymi wartościami. Co musimy zrobić? Po pierwsze, ja bym sobie, szanowni Państwo, wzięła, wyciągnęła tą drugą kolumnę jako osobną zmienną, żeby nie trzeba było za każdym razem robić zestaw pierwszy, nawias klamrowy, 1, 1, więc żeby było prościej, wezmę po prostu wyciągnę, <clears throat> przepraszam, wyciągnę ten mój zestaw pierwszy. Czyli zrobię na przykład Z1 równa się zestaw pierwszy, 1, 1 i mnie interesuje tylko druga kolumna, czyli wszystkie wiersze w drugiej kolumnie. Ten zapis, szanowni Państwo, oznacza, że zestaw pierwszy to moja zmienna. To jest mój woreczek pierwszy, tak? Czy ten jest nawias klamrowy 1, 1, tak? Czyli to jest ten zapis, oznacza, że biorę ten woreczek. A ta druga część zapisu, czyli dwukropek 2, oznacza, że weź mi wszystkie wiersze z drugiej kolumny, czyli dokładnie weź mi tą wartość. Dzięki czemu już nie będę musiała się, wiecie, martwić, męczyć z tym, żeby zapisywać za każdym razem. W taki sposób po prostu wzięłam najkrótszą możliwą, mam wrażenie, że w moim przypadku zmienną, czyli Z1. I to jest to, szanowni Państwo, jaki jest algorytm. Czyli najpierw ustalamy, jaki mamy rozmiar zmiennej. To jest pierwsze co. Czyli rozmiar zmiennej. Później próg. Ja bym sobie ten próg ustaliła, sprawdziła najpierw maksymalne wartości i następnie ten próg bym ustaliła na przykład jako 70% maksymalnej wartości. Nawet 60%. Może dajmy 70% maksymalnej wartości. Nie wartość jakby, wiecie, na sztywno, tylko po prostu obliczymy sobie 70% wartości, Na przykład albo 60%. Zobaczymy, jak to tam dla nas będzie wyglądało. No i wtedy trzeba sprawdzić pętlą for oczywiście dla każdego elementu, czyli dla wszystkich elementów od pierwszego po kolei do ostatniego, czy nasz wartość jest mniejsza od progu, bo jeżeli jest mniejsza od progu, to przypisujemy to do nowej zmiennej. I oczywiście to musimy mieć także zmienną pomocniczą licznik, czyli zróbmy sobie z1 rozmiar równa się funkcja size z1. I znowu nas interesuje liczba wierszy, więc wezmę sobie taki zapis. Czemu tak zapisuję? Po to, żebyście Państwo po pierwsze wiedzieli, skąd to się bierze, oraz po drugie czasem są przypadki, że potrzeba nam liczby kolumn, więc dobrze jest sobie uświadomić, co potrzebujemy, czy wiersze, czy kolumny. I ten właśnie jakby taki zapis oznacza, jakby daje nam gwarancję, że faktycznie wiemy, co chcemy, czyli chcemy skupić się na wierszach. Zrobię zmienną pomocniczą licznik od razu. No i teraz wezmę największe wartości, czyli z1 max. Wykorzystam do tego funkcję maxk, a funkcja maxk różni się od maxa zwykłego tym, że możemy pobrać ileś tam wartości największych, czyli na przykład ten zapis oznacza, że chcę 5 największych wartości ze zmiennej z1. Tylko to nie oznacza, że jeżeli na przykład mam 7 razy 1000, na przykład 7 razy występuje mi 1000, 3 razy na przykład 998, to on najpierw mi weźmie na przykład raz 1000 i 998. Nie, on mi weźmie 5 razy tą wartość 1000. Jakby, wiecie, on nie rozróżnia, że na przykład to wystąpiło 5 razy, to wystąpiło 3, po prostu bierze mi 5 największych wartości. No i mam ten, widzicie, Z1 max, mam wszystkie 5 wartości 1000. No to teraz zrobię sobie próg równa się Z1 max razy na przykład 0,7. Skompiluję. Dobra, i to, proszę Państwa, zrobiłam błąd jeden, ponieważ weźmy sobie Z1 max, weźmy sobie pierwszy element. Żebyśmy nie mieli, wiecie, żebyśmy nie mieli 5 progów, tylko żebyśmy mieli jeden próg, po to, żebyśmy mieli prościej, jeżeli chodzi o pracę. No i teraz to, co już Państwo doskonale znacie, czyli od for i równego 1 do Z1 rozmiar.
1, 1. Od razu kończę endem. I jeżeli moja zmienna z1 i ty wiesz, pierwsza kolumna jest mniejsza od progu, tak, bo teraz wiecie, że próg mamy duży, więc muszę wziąć wartości mniejsze od progu. Czyli jeżeli moja wartość zmienna z1 jest mniejsza od progu, to muszę przepisać przed z1 poprawiony licznik przecinek 1 równa się z1 i przecinek 1. I oczywiście teraz licznik muszę zwiększyć, czyli licznik równa się licznik plus 1. Tak? Czy pamiętacie Państwo, dałam licznik wartość 1, więc to zwiększanie robię po tym elemencie. I to jeszcze Państwo jest jedna ciekawa rzecz. Nasz próg jest wartością stałą. Nasz próg jest wartością stałą, więc można byłoby jeszcze zrobić inaczej, czyli sprawdzić na przykład, ile razy wystąpił 1000. Jeżeli wystąpił 1000, to wtedy po prostu odjąć od naszej największej wartości, żeby usunąć ten błąd. Natomiast myślę, że my to sobie zostawimy i przejdziemy dalej. I zobaczcie Państwo, że Z1 poprawiony jest mniejszy od Z1. I jeżeli ja sobie rzucę okiem na Z1 poprawione, to usunęło mi te piki. Więc to, co miało zostać wykonane, zostało wykonane. Widzicie Państwo, że to się niewiele różni między sobą. Tak naprawdę główna część jest taka, żeby zidentyfikować, jaki występuje problem. Jak zidentyfikujemy, jaki występuje problem, to już wówczas mamy dosyć łatwy sposób, żeby te elementy, z tymi elementami sobie poradzić, bo przede wszystkim głównie mierzę sprawdzamy po wszystkich elementach po prostu, czy wystąpiło.